Cześć, Jarek Łuczek, firma Abart Wrocław. Dziś z zupełnie innej beczki. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o nierzetelności diagnozy w serwisie autoryzowanym Volvo. Chcecie zobaczyć, jak diagnozują Volvo? Zapraszam do obejrzenia całego filmu. Jak już Wam prezentowałem to Volvo kiedyś na kanale po montażu instalacji gazowej, tak teraz część druga. Jako że zamontowaliśmy instalację gazową, to auto trafiło do nas z powrotem z problemami na benzynie, bo klient był przekonany, że to problem jest po założeniu instalacji gazowej i początkowo mieliśmy takie podejrzenia, dlatego też się za to zabraliśmy, dlatego też zaczęliśmy to diagnozować. Auto miało wypadanie zapłonów na pierwszym cylindrze na benzynie. Na gazie jeździło normalnie, a na benzynie wypadanie zapłonów na pierwszym cylindrze. No to pierwszy krok, jak to w Volvo mówimy, przeprogramowywały się wtryski, trzeba je zadoptować. No a jako że jest to B5, trochę bardziej nowsza, skomplikowana wersja, to myśleliśmy, że są jakieś inne procedury, bo nasza procedura nie działała. To, co robiliśmy zawsze, nie zdawało egzaminu, pojechaliśmy do Volvo. Serwis Volvo skasował parametry adaptacji, powiedział, że wszystko jest ok, ale dalej nie działa i trzeba zapisać się na nową diagnostykę. Umówiliśmy się na nową diagnostykę, poczekaliśmy parę tygodni na nowy termin i oddaliśmy auto. Po 3 dniach dostajemy informację do wymiany sterownik. A oczywiście zanim pojechaliśmy do Volvo, zamieniliśmy wtryskiwacze miejscami, cewki, świece, sprawdziliśmy kompresję, sprawdziliśmy elektrykę, wszystko zrobiliśmy ile mogliśmy, kilkanaście roboczo godzin. W serwisie Volvo stwierdzili do wymiany sterownik. Mówimy, aha, halo, ale jak? Na gazie działa. To co sterownik robi źle, skoro oni mówią, że nie działa, że sterownik jest do wymiany. Ale mówimy, nie, to niemożliwe, nieprawda. I sami sprawdziliśmy napięcia, jakie wysterowuje sterownik, sami sprawdziliśmy prąd, jaki wysterowuje sterownik, sami sprawdziliśmy czasy wtrysków, jakie wysterowuje sterownik na pierwszym, drugim i trzecim cylindrze i wszystkie te sygnały były takie same, to stwierdziliśmy, że bzdurą jest diagnoza serwisu Volvo z Wrocławia, a właściwie z Bielan Wrocławskich. Autoryzowany serwis Volvo. No i zaczęliśmy szukać dalej. Oczywiście wtryskiwacze też już podmienialiśmy wcześniej, bo myśleliśmy, że to może wtryskiwacz, ale to nic nie dało. I po wielu, wielu, wielu godzinach, naprawdę kilkadziesiąt godzin szukania elektryki, myśleliśmy, że coś jednak na wtyczce, jakaś wtyczka, jakiś kabelek, bo tu są takie dziwne, zaraz Wam pokażę. Tak więc spędziliśmy kilkadziesiąt godzin przy tym aucie i znamy już je jak własną kieszeń. Nie ma już przed nami prawie że tajemnic, ale w międzyczasie też się tu przydarzyła ciekawa przygoda, o której Wam zaraz powiem i pokażę, ale proszę. Tu tą wiązkę masakrowaliśmy wielokrotnie, żeby coś się do niej dopodłączać i zamieniliśmy miejscami te wtryskiwacze, zamienialiśmy cewki miejscami, zamienialiśmy Świece, cewki, badaliśmy kompresję, nawet wpadliśmy na pomysł, że może to być kwestia odłączania cylindrów, bo to Volvo ma już pierwszy i czwarty cylinder odłączany podczas stałej jazdy, podczas jazdy ze stałym niskim obciążeniem i myśleliśmy, że może któreś z tych elementów, a że silnik jest nowy, no to nie podejrzewaliśmy, że silnik może być, bo silnik był wymieniany w Volvo z powodu tego, że pękł pasek rozrządu, nie pasek rozrządu, a właściwie to trochę rozrządu, bo to jest pasek, który napędza pompę olejową i pasek rozleciał się w drobny mak po 150 tysiącach kilometrów i pompa stanęła, ciśnienia nie było i silnik poszedł z dymem na emeryturę, że tak powiem, albo może już nawet nie na emeryturę, co na cmentarz. No i teraz Wam chciałem jeszcze powiedzieć o tym, że to może były, podejrzewaliśmy, że to może są właśnie te elementy wykonawcze, ale sprawdziliśmy je, zamieniliśmy miejscami, nic to nie zmieniło. Volvo też stwierdzili, że silnik jest sprawny, my już o tym wiedzieliśmy, bo przecież silnik na benzynie działał źle, a na gazie działał normalnie, no to silnik musiał być sprawny. Ale mieliśmy różne podejrzenia. Tak więc zaczęliśmy szukać sami. I patrzcie, co tu jest. Tu jest listwa wtryskowa, której benzyna wchodzi tędy. I zaraz Wam ją pokażę, bo mam drugą. Wyłącz. I tu mam tą drugą listwę, właściwie tą pierwszą, która była w aucie zamontowana i de facto to ona okazała się być winowajcą. Ale kto o zdrowych zmysłach pomyślałby, że listwa wtryskowa, czyli metalowa rurka z czterema dospawanymi następnymi metalowymi rurkami i podłączonym czujnikiem ciśnienia może się zepsuć. Może się zepsuć listwa wtryskowa? A jednak może być. I zobaczcie, tu jest wejście. Zobaczcie, jaka średnica wejścia. Takim otworem wchodzi benzyna, która ma obsłużyć ten silnik i przez ten otwór przechodzi 450 barów, bo ten silnik na obciążeniu ma 450 barów. I okazało się, że pierwszy cylinder nie działał, bo najprawdopodobniej ta listwa się gdzieś zapchała na odcinku od wejścia do wtryskiwacza, czyli na tym krótkim odcinku coś musi być w środku w niej, co spowodowało, że ta listwa nie przepuszczała odpowiednio dużej ilości benzyny do pierwszego wtryskiwacza, do pozostałych trzech przepuszczała. No i serwis Volvo stwierdził, że to sterownik silnika jest zepsuty. Co sądzicie na ten temat? Wymieniliśmy listwę, założyliśmy inną listwę z Allegro za 1000 zł. Kupiliśmy ją razem z wtryskiwaczami i za 1000 zł to naprawiliśmy, a serwis chciał 6,5 tysiąca. Uważacie, że chcieli nas naciąć, czy chcieli naciąć klienta, czy kogo chcieli naciąć? Uważajcie, jak będą Wam takie diagnozy stawiać wymieniacze z serwisów, to bójcie się i szukajcie pomocy u innych, w innych warsztatach, które robią to rzetelnie i potrafią to sprawdzić od A do Z i podważyć ich opinię. I ja przestałem już wierzyć w autoryzowane serwisy, a szczególnie ten, w którym byliśmy z tym samochodem, czyli serwis Volvo na Bielanach Wrocławskich. Jeżeli chcecie, dla Was też możemy takie diagnozy robić, natomiast to jest mega droga diagnoza, bo poświęciliśmy tutaj naprawdę kilkadziesiąt godzin pracy. No oczywiście listwa, jakieś tam dodatkowe rzeczy wcześniej, między innymi 1200 zł za diagnozy w serwisie Volvo na Bielanach. Tak więc uważajcie na to, co robicie i gdzie naprawiacie samochody. Jeżeli macie problem, to zapraszam do nas, a tymczasem zasubskrybujcie nasz kanał i polubcie dzisiejszy film, jeżeli był to dla Was ciekawy materiał. Hej!